Hej kochani, z tej strony znowu Julia i w dzisiejszym filmiku zapraszam Was do Berlina. Zwiedzimy typowe atrakcje tego miasta, ale także jego ukryte perełki. Znajdzie się też chwila dla fanów gastronomii i historii. Zaczynamy!
Zależnie od tego, po jakich strefach będziecie się poruszać w Berlinie, są różne ceny biletów. My dzisiaj będziemy się poruszać po strefie A i B i tutaj macie pojedynczy bilet, który kosztuje 3,50 albo 24-godzinny bilet, który kosztuje 9,90 euro. My się na taki teraz zdecydujemy. Macie jeszcze 4 przejazdy, które się moim zdaniem nie opłacają. Najlepiej właśnie, jeżeli chcecie sobie typowo pozwiedzać Berlin, to zdecydować się na ten 24-godzinny bilet. Dla dzieci od 6 do 14 roku życia jest zniżka i wtedy bilet kosztuje 6,50. Wiele z głównych atrakcji Berlina zwiedzicie, poruszając się linią metra U5. Teraz oczywiście jako pierwszy punkt jesteśmy pod Bramą Brandenburską. Jest to chyba główny symbol Berlina, no i bardzo ważna część dla Niemiec też historycznie. Brama została wybudowana w 1791 roku, potem oczywiście zniszczona podczas wojny, wiadomo. No i od 1990 roku jest ona symbolem pokoju, jedności Niemiec, zjednoczenia właśnie tego kraju. Dzisiaj trochę historii, trochę zabawy. Tuż obok Bramy Brandenburskiej spacerkiem przyszliśmy sobie do Reichstagu. Jest to gmach parlamentu w Berlinie i ciekawostka jest taka, że możecie go zwiedzać totalnie za darmo. Wystarczy się zarejestrować na ich oficjalnej stronie, ale zróbcie to kilka dni wcześniej, bo są tam dosyć duże kolejki. Na przykład my chcieliśmy wejść dzisiaj, a pierwsze wejście jest dopiero za 3 dni. Także zróbcie to z wyprzedzeniem. Ale na Reichstagu już kiedyś byłam i powiem Wam, że jest to coś, co warto zobaczyć, tym bardziej, że jest właśnie darmowe. To, co tam widzicie, to jest taki szklany jakby taras widokowy. Bardzo fajne, polecam sobie właśnie to zobaczyć. A przyjechaliśmy do Berlina oprowadzić moją przyjaciółkę, która dzisiaj ma 19 urodziny, więc możecie jej w komentarzu złożyć życzenia, ponieważ z tej okazji właśnie nagrywamy dla Was ten filmik. Pozdrawiamy Asię i wszystkiego najlepszego. To jest ważna część historii Berlina, zresztą kolejna. Jesteśmy przy pomniku tak naprawdę zagłady Żydów Europy w Berlinie. On się znajduje również tuż obok Bramy Brandenburskiej i jest to upamiętnienie tego, co się działo po prostu podczas wojny.
Kiedy tak chodzicie tutaj, to tego nie odczuwacie, ale ten pomnik powstał na obszarze 19 tysięcy metrów kwadratowych i tych bloków jest tutaj aż 2711. To jest coś ogromnego. Tak to wygląda z lotu ptaka i pomnik powstał w 2003 do 2005 roku. Bardzo fajną, taką dosyć typową atrakcją w Berlinie, czymś, czego jest tutaj dużo, tak naprawdę w każdym miejscu, to jest fotoautomat, czyli budka do robienia sobie zdjęć. To u nas oczywiście też jest w Polsce, ale tutaj to jest po prostu na każdym kroku, jest to bardzo popularne. My akurat jesteśmy w tej lokalizacji i idziemy sobie oczywiście zrobić taką fotkę. 4 zdjęcia kosztują 3 euro, tak jak widzicie, jest to super pamiątka i coś zabawnego. My już swoje zdjęcia zrobiliśmy. To jest zdecydowanie coś innego niż to, co my mamy w Polsce na takich, wiecie, jarmarkach czy nad morzem. Tutaj zobaczcie, w środku nie ma kamery, nie widzicie, jak wyglądacie. To w ogóle nam zaczęło pstrykać z zaskoczenia, że tak powiem, więc my nie byliśmy gotowi, więc te zdjęcia wyjdą takie po prostu naturalne. To jest budka, fotobudka analogowa, tak jak kiedyś, coś naprawdę świetnego. Nigdy czegoś takiego nie widziałam, zawsze te budki były takie właśnie, że siebie widzicie, wybieracie sobie jakieś tło, a tutaj po prostu, wiecie, wyjdą takie prawdziwe, analogowe fotki. I teraz czekamy 5 minut aż na te zdjęcia. A tutaj kawałek muru berlińskiego i wystawa poświęcona niemu. My dzisiaj jeszcze do muru wrócimy. Jest on w kilku miejscach tak naprawdę miasta. Nic dziwnego, bo liczył on aż 43 km długości. A tutaj oprócz muru 5 minut stąd jest jeszcze Checkpoint Charlie, czyli przejście graniczne, a teraz atrakcja turystyczna, a między niegdyś dwoma podzielonymi właśnie przez mur częściami Berlina. Tam teraz też pójdziemy sobie zobaczyć. Są to darmowe atrakcje, a później udamy się do East Side Gallery, czyli właśnie takiej galerii, na której znajdują się murale właśnie na dawnym murze berlińskim. Ta właśnie East Side Gallery znajduje się przy tym dworcu, więc polecam tutaj przyjechać. Tutaj właśnie jest ten dworzec, wychodzicie sobie A tutaj już zaczyna się galeria. Galeria znajduje się 10 minut od Alexanderplatz, dokładnie dwa przystanki. Ale czym tak naprawdę jest East Side Gallery? Jest to nic innego jak kolejny kawałek muru berlińskiego, który teraz przerodził się w tak naprawdę dzieło sztuki na otwartym powietrzu, wolne dla każdego. Jednak kilka ścian na murze jeszcze jest zostawionych, więc jeżeli ktoś z Was ma jakiś pomysł, to zapraszamy do Berlina. W głównej galerii Berlina, Mall of Berlin, jest taka gigantyczna zjeżdżalnia, która jedzie przez całą galerię. A teraz gastronomicznie idziemy do miejsca, w którym mogę Wam serdecznie polecić wursta niemieckiego, czyli typowy posiłek, jeżeli jesteście nie tylko w Berlinie, ale ogólnie w Niemczech. Currywurst, Bratwurst, to zjecie tam właśnie, gdzie idziemy teraz. To jest właśnie to miejsce. Tutaj podajemy Wam adres. Zobaczcie, ta kolejka i tak nie jest duża, mówię z doświadczenia, ponieważ zawsze kiedy jestem w Berlinie, to tutaj właśnie jem. Jest tutaj przepyszny currywurst i zdecydowanie mogę Wam polecić. Jeśli oglądaliście filmik z Paryża, to wiecie, że uwielbiam pikniki i taki piknik pod wieżą Eiffla zorganizowaliśmy. Teraz nie jesteśmy w Paryżu, tylko w Berlinie i organizujemy sobie piknik pod Katedrą Berlińską. Dokładnie. W skład naszego dzisiejszego piknika, lekko ubogiego, wchodzą przepyszne cynamonki. One są z Cinnamud i ten sklep znajduje się tuż obok tego bratwursta, którego Wam polecam, więc również bardzo polecam. Też zawsze jak jestem w Berlinie, to staram się je zjeść, bo są przepyszne. Do katedry możecie sobie również wejść. Normalny bilet kosztuje 10 euro, a zniżkowy 7,5. Jeszcze jedna fajna atrakcja, która się znajduje w Berlinie, tuż obok tej katedry, to Muzeum Insel, czyli Wyspa Muzeów. Ona została wpisana na listę UNESCO i znajdziecie tam najważniejsze muzea w Berlinie, do których wstęp kosztuje od 10 do 12 euro za wejście za osobę.
Wzniesiony w latach 60. XIX wieku, wyróżnia się swoją oryginalnością, budową oraz kolorem. Polecane było także odwiedzić go, kiedy jest już ciemno, ponieważ wtedy jest podobno pięknie podświetlony.